Kontrowersyjne praktyki w renomowanym szpitalu w Poznaniu.
Pacjenci nie otrzymywali żadnej informacji o tym, że taki lek będzie podawany, o konsekwencjach jego podawania oraz ewentualnych powikłaniach.
Siostra mówi, ty nie szukaj nogi, mówi, bo ty nogi nie masz. Jak nogi nie ma? Patrzę, no ja, rzeczywiście, nogi nie ma.
Czy pacjenci otrzymywali leki w ramach nielegalnego eksperymentu?
No wiadomo, na kimś musieli przebadać, no trudno. Umarł, bo tak traktują, nie? Że umarł, no to umarł, no.
Ordynator i przerwana zmowa milczenia.
Zaczęliśmy od dużych dawek, co w niektórych przypadkach kończyło się udarami krwotocznymi lub zgonem pacjentów.
Według mojego osądu to był eksperyment medyczny, źle przeprowadzony.
Jakie jeszcze tajemnice skrywa szpital Przemienienia Pańskiego?
Jeżeli okaże się, iż organy, które zostały pozyskane do przeszczepu, nie pochodziły z źródła legalnego, również ten wątek będziemy wyjaśniać.
Ja przepraszam, ale nie jest to przesłuchanie, tylko jest to, bo staramy się jako dyrekcja i w ogóle postępować z panami w sposób otwarty.
A dlaczego nie chce pan odpowiedzieć?
A dlaczego miałbym?
Kilka miesięcy temu zaczęliśmy docierać do pacjentów, którzy w ostatnich latach przebywali w szpitalu Przemienienia Pańskiego w Poznaniu na oddziale chirurgii naczyniowej. Odnaleźliśmy żonę pana Leszka, 61-letniego pracownika zakładów mięsnych. Trafił do szpitala z bólem nogi.
No, zostawili go na oddziale i ja pojechałam do domu po rzeczy, a on został, nie? Popodłączali mu tam jakieś urządzenia, weflony i zaczęli podawać leki, nie?
W jakim stanie on trafił do szpitala?
No, normalny, był zdrowy, tylko go bolało pod kolanem. Poszłam do gabinetu i lekarz, ten co męża tam przyjmował, to mi kazał usiąść, nie? Ja mówię, ale co się stało, nie? On mówi, jeszcze nie zdążyłem się przebrać po zabiegu i mówi, a pani już jest. Ja mówię, no bo przyszłam i przyniosłam piżamę na zmianę i wodę do picia. A on mówi, niech pani usiądzie. Ja mówię, nie, postoi, nie, niech pani usiądzie. A on tak zaczął owijać, nie owijać, nie wiedziałam, o co mu chodzi. Mówię, to co, żeście mężowi nogę obcięli? No bo tak w pierwszej chwili pomyślałam, nie? A on mówi, no nie. A ja mówię, no to co w końcu, nie? Ja mówię, to co, nie żyje? A on mówi, tak, nie żyje, więc dobrze, że siedziałam, bo bym chyba padła, nie?
Podsumujmy. Lek Actilyse w Polsce zarejestrowano po to, by ratować chorego po zawale, udarze i zatorze płuc. Leczenie skutków innych schorzeń, np. zakrzepicy żył w nogach, teoretycznie jest możliwe, ale w takim przypadku wiąże się z ryzykiem poważnych powikłań, krwotokiem, a nawet śmiercią. Lekarze w klinice Przemienienia robili to jednak tłumacząc to zasadą off-label, stosowania leku wbrew wskazaniom, jeśli medykament miałby pomóc w wyzdrowieniu. Powinno to być jednak działanie, jak mówią obecni i byli lekarze, na zasadzie wyjątku od reguły. W klinice w Poznaniu, jak twierdzą, to jednak regułą było. Na przestrzeni lat przynajmniej kilkaset razy.
On nie ma rejestracji do tego schorzenia, lecz no, możemy go podawać w tym schorzeniu również, jeżeli pacjent zostanie poinformowany o całej procedurze. Pacjent musi to wiedzieć, musi wyrazić na to zgodę. Pacjent musi być przez lekarza poinformowany, że robimy coś być może dla niego bardzo dobrego, ale poza oficjalną rejestracją, poza tym, co ten lek ma w tej wielkiej płachcie opisane.
Pacjenci o niczym nie wiedzieli, a my nie wiedzieliśmy dokładnie, jak im to Actilyse dawkować. Zaczęliśmy od dużych dawek, co w niektórych przypadkach kończyło się udarami krwotocznymi lub zgonem pacjentów.
Ilu było takich pacjentów jak mąż pani Gabrieli? Ile osób zmarło w szpitalu po podaniu Actilyse wbrew wskazaniom medycznym? Dlaczego o stosowaniu leku nie informowano chorych? I wreszcie, jeśli lek podawano w ramach eksperymentu, dlaczego nie został on nigdzie zgłoszony? Rozmawiamy o tym z dyrektorem Szpitala Przemienienia Pańskiego.